To, że znalazłam pracę w Dobrodzieniu, to oczywiście był przypadek, bo pani Ewa zrezygnowała i, i, i szkoła poszukiwała nauczyciela. Natomiast to nie było tak, że to było miasto kompletnie dla mnie nieznane. Przyjeżdżałam tutaj w dzieciństwie, ponieważ w Dobrodzieniu, dokładnie w tym bloku, który znajduje się za moimi plecami, mieszkał mój wujek, brat mojej mamy, Florek Kazirut, który przybył do Dobrodzienia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. To my takie ósemki mamy. On sześćdziesiąt osiem, ja dziewięćdziesiąt osiem. Ale właśnie tu, gdzie stoimy, uśmiecham się dlatego, że huśtawka, którą mam przed sobą, to jest element mojego e, najdawniejszego wspomnienia. Mam cztery latka, bawię się ze swoimi kuzynami, sami chłopcy, ja byłam jedyna dziewczyna. Dopiero po mnie urodziła się kuzynka. E, I chłopaki zrzucili mnie z tej huśtawki w wieku lat czterech, buzią na ziemię, e, guzior straszny, krzyk, płakałam na pół Dobrodzienia. Śmiejemy się, że gdyby ktoś wtedy mi powiedział, że po wielu latach wrócę tu, będę tu mieszkać, pracować, to nigdy bym w to nie uwierzyła, ale huśtawka jest symboliczna, Dobrodzień mnie w ten sposób do siebie przygarnął.